Witam Was w kolejnym odcinku Minecraft na wynos. To jest kontynuacja tego poprzedniego let's playa, jak zapewne wiecie. Już się pojawiła prawdopodobnie pierwsza część. Chociaż nie. No tak, pojawiła się już pierwsza część. Dzisiaj w tym odcinku będziemy szukali... Właściwie wejdziemy do tamtej jaskini, co w poprzednim odcinku widzieliście. Poszukamy sobie też jedzenia. Bierzemy trochę kwiatków. No i tak, zbieram sobie kwiatków, tak z 5 kwiatków każdego rodzaju. Po co? Bo... Dobra, 5 czerwonych. Boję się, że się zgubię. I 5 żółtych. 1, 2, 3, 4, 5. Pójdziemy sobie może tam. Cały czas jest jeszcze ten Minecraft 1.4.5. Jakby ktoś wiedział, to bym fajnie, bardzo bym się chciał spytać, kiedy dodadzą na 3. Zaraz tutaj. Tu już byliśmy. To jest to miejsce fajne. Aha, no tak, się przypomina. I nie wziąłem ze sobą wiaderka. Idziemy po wodę, skończymy farmę oraz dobudujemy trochę odgałęzień do naszej kopalni. To jest nasz plan na dzisiaj. Jeszcze zobaczymy, co się da zrobić. Ja wiem tylko, że jestem głodny i zaraz pewnie ginę. Chociaż nie, na normalu się nie ginie. Jeszcze tylko oczywiście sprawdzanie na normal jest. Dobra, ciach, ciach. O, właśnie, już nie musimy... O, teraz jest dobrze. Jeszcze dwa wiaderka. Odkładamy te. Mamy 3 żelaza. No to to jeszcze sobie zostawimy. Że idziemy sobie prosto w kierunku wody. Tu jest pustynia jeszcze. Możliwe, że w tym odcinku ją jeszcze zwiedzimy. Teraz pytanie, czy załatwiać te owieczki.
No, w sumie wiadomo. <laughs> Przecież tu jest woda. No, okej, już się odpłynęły. No, co to jest w ogóle? Tu jest pustynia. Tu jest biom lasu, a tutaj jest śnieg. No, co to ma być? Dobra, załatwiamy owieczki. Mamy jeszcze trochę w tamtym miejscu. Po co je załatwiamy? Akurat te trzy musimy załatwić. O, glina. Zapomniałem, ale teraz w tym update'cie jest dodane tak, że bardzo dużo gliny można znaleźć. Ok, jeszcze tylko sobie pójdziemy po trzcinę. Ciąg, ciąg. Bo teraz wcześniej to glina to był właściwie no bardzo cenny materiał, bo jego bardzo trudno było znaleźć, a teraz się po prostu rozprzestrzeniła bardzo. No, bo chyba Minecraft zlagował. Ja nie mogę, to chodzenie po piasku to jest tak normalnie, jakby jakiś slime tu chodził. O, proszę bardzo, tam jeszcze mamy owieczki. O, i zaraz sobie zginiemy. No właściwie dużo oberwiemy. Więc szybciutko wracamy do domku. 3, 2, 1. <clears throat> No, szybciej. O, jaka górka fajna. Nasz domek był gdzieś tutaj. Zaraz sprawdzimy. I się zgubiliśmy najwyraźniej. O, gdzieś tam. Tutaj już jest ta górka. Pamiętam tą górkę. O. Wreszcie mamy wodę. Odkładamy to. No przecież ja miałem zrobić mieczyk z tego żelaza. O.
Ciach, pach i mamy mieczyk. Ten możemy na razie odłożyć. Nie poszerzyć sobie tego trochę? Poszerzymy. Może nie powinienem korzystać akurat teraz z tego żelaznego kilofa, ale mi się nie chce teraz zwracać z powrotem. To jest taki niekwadratowy, ma być kwadrat. O. W środku dziurka, w środku woda, o. Kliknie. O, jeszcze tu. Pach. Pięknie. Teraz pochodnia tu, tu, tu i tu. Okay. Teraz się wracamy po motykę. O, jest noc. Świetny moment na to, żeby zginąć. Więc odkładamy dosłownie wszystkie nasze rzeczy. Potem będziemy jeszcze kopać. I będziemy musieli znaleźć trochę węgla. Dobra, z 4, 4 razy 8, 36 chyba, nie jestem pewien, nie umiem liczyć. Więc mogliśmy nawet zostawić nadmiar, ale mniejsza z tym. Mamy naszą motykę. Może to wszystko będzie git? Nie, tylko dirtu nie mamy.
O! Pięknie, już się nawadnia. Teraz się wracamy, bo zapomniałem wziąć nasionka. Dobra, nasionka i to też. O rety, zapomniałem. Nasionka, trochę stone'a. To też się przyda, ale na razie wszystko odkładamy. Wiaderka z wodą też zostaje. Jeszcze jedna rzecz. Musimy sobie zrobić kilof. O! Nie będziemy chodzili. I jeszcze ostatnia rzecz, czyli rzecz już numer 3. Łóżeczko. Let's go. Dobra. Tam do tamtej jaskini tam wejdziemy jeszcze. Jeszcze zbudujemy sobie jeszcze jeden crafting table. Pająka słyszę. No cóż, trudno. Na razie postawimy tutaj skrzynkę, odkładamy wszystkie dosłownie wszystkie rzeczy. Idziemy się zabić. Jakoś nie tu jest. Czyli, że on pewnie tak naprawdę jest na górze. No.
Przecież ja to mogę po prostu rozwalić. No cóż. Więc odkładamy wszystkie nasze rzeczy oprócz mieczyka. Hello. No dlaczego pająki uciekają? Dzisiaj to teraz wszystko to ucieka. No nic z niego nie wypadło. Aha. Niedaleko są potwory. A. Dobra, to poczekamy, aż nadejdzie dzień. 32 to jest, o losie. Co nie głupek. Poczekamy, aż nadejdzie dzień i pójdziemy się zabić. Cześć, Klipuś. Wiesz, że cię nie lubię. Tyle ile tych nie lubię. Lipa trochę. Trzeci poziom to trochę dużo, ale dobra, no trzeba będzie go stracić. <clears throat> No ale nie w nocy. Zresztą i tak jest spawn niedaleko naszego domku. To nie ma sprawy. Dlaczego wiaderka się nie stakują tak? Trapdoor, do czegoś będzie można jeszcze potem wykorzystać. O, idzie dzień. Poczekamy, aż usłyszymy znajomych chrzęst, szkieletów.
Zacznie się palić. No ale ten creeper mi tu przeszkadza, jejku. Może on już chce wybuchnąć, ale nie pod moim domem. No! Ile z nich tu jest? No 3 creepery. O, dokładnie. Chwilę musimy poczekać, bo się będzie lagował. Chyba już. I chyba też znam to miejsce. Idziemy w tamtą stronę. O, proszę bardzo. Już jesteśmy tuż obok spawnu. A tu wybuchliśmy. Szarż! No nie. Aha, załatwię cię nasionkiem. Yeah. No, przynajmniej odzyskaliśmy kawałek doświadczenia. O, nawet drzewo. Proszę bardzo, nawet nasionka. No, nie da się zebrać strzały. A szkoda. Czyli, że teraz rąbiemy drewno i zbieramy jabłka. No, bo już się bałem, że tu jest jeszcze jeden szkielet. Tylko, że on się tak czaił po prostu. No tak. To było. No cóż, trochę to brzydko wygląda. Ale na szczęście mamy dirt. Możemy to sobie czyściutko zasypać. Całe szczęście, że straty nie są duże, bo byście musieli pewnie patrzeć, bo nie chcę mi się jakoś cięcia robić. Chociaż w sumie mógłbym zrobić. Nie chce mi się jakoś po prostu patrzeć. Dobra. No i już pięknie. Aaaa!
Dobra. No i niestety mamy też jeszcze to, chociaż niekoniecznie. I tam widziałem jeszcze zombiaka, więc szybciutko bierzemy nasz... Burza jest. Ja nie mogę. A tu jest zombiak, o. I zombiak i wszystko naraz. Ale się zacina. O, Enderman. Czyli, że lepiej nie podchodzić. Rozumiem, czyli że teraz lepiej jest nie wychodzić z domu. <laughs> No cóż, no ale trochę rzeczy zdobyliśmy. Mamy dwie nitki, z tego można sobie zrobić wędkę. Mamy strzałę. Mamy kości. I mamy głód. Mięsko zombiaka jest dobre takie na przetrzymanie. Jemy sobie, jemy. My jesteśmy głodni, to prawda, no ale to tylko trwa chwilę, pół minuty. Zegarek pokazuje, że już minęło 20 minut. No cóż, 20 minut to może być jeszcze. Więc teraz idziemy, tylko jeszcze nie wiem gdzie. Mieliśmy farmę robić. Farmę mieliśmy trochę naprawić, bo ja źle tą farmę zrobiłem. Czyli, że teraz bierzemy sobie kilo i jeszcze ten kamyczek piękny. Gdzie to było? No trochę się zacięło. Dobra. Po pierwsze nie można być żadnego dirtu. Bardzo nie lubię dirtu. Po pierwsze. Mogę sobie wziąć łopatę po drugie.
Ok, a teraz budujemy. O. No, zapomniałem o najważniejszym. Pyk. Wreszcie się udało i to chyba całkiem nieźle. Tylko że tutaj będzie wiaderko. Wiaderko. Tutaj będzie takie piękne wejście. Szkoda, że teraz pada deszcz. Okej. Teraz celujemy. Jeden tu, drugą wiaderko wody tu. Bieramy stąd, kładziemy tutaj. No. Piękny kamyczek. Ok. Teraz nasionka. Po tej stronie... Nie da się z tego stworzyć dyni. Jeszcze raz. Myśl, myśl, myśl. Już wiem. Po tej stronie niepotrzebne będzie to. I tutaj też pięknie zamurowujemy. Tutaj będą dwa nasionka. Po tej stronie już... A po tej stronie będą arbuzy, ale arbuzy będą później. Tutaj nie mam arbuzów, więc robimy tylko tak. Przydałaby się motyka. Idziemy szybko po motykę. Niech to pada deszcz, jak ja nie lubię deszcz. Deszcz to jest jak noc, potem potwory przychodzą.
Łopata. I żelazny kilof. Co jeszcze? Dirt. Skrzynka. Tą skrzynkę stawiamy tu. I teraz tak. To zbieramy. I to wszystko. To jest skrzynka na żarcie. Kości nam nie będą potrzebne, bo nie chcę stawiać żadnych wilczków. Na razie chcę tylko zrobić chleb. O, już się przestało zacinać. Tylko czemu się tak zacina? Dobra, już. Spokój się. Akurat wybaczę, że jak jest deszcz, to się tak dzieje. Niestety. 1, 3, 4, 5, 6. Pięknie. Tylko tu nam będą rosły. Nie chce mi się czekać. O, tutaj będą cały czas te dynie. Tutaj będzie piękne bajorko. Dobrze, i chyba jeszcze tutaj i tutaj postawimy tutaj. No i obiecałem wam, że będzie wejście do jaskini. No i nie jestem do końca pewien, czy będzie to wejście. No, ale w każdym razie przestaniemy być głodni. Chleb. Zrobiliśmy sobie chleb. Aktualnie dodatków do chleba nie ma. Musimy się nim sami zadowolić. Dobra, nasionka to niepotrzebne, to też. To na razie nie będzie potrzebne. Patyczek. Też nie. Dwa wiaderka się przydadzą zawsze. Motyka się nie przyda. Co się jeszcze przyda? Zapasowy mieczyk. Crafting table i trochę kobla. Przynajmniej 10, 20. Dobrze. Pochodni dużo, z tego całego węgla robimy sobie pochodnie. Tylko fajnie, jakbyśmy mieli patyczki. A. O. I teraz schodzimy do naszej kopalni. Niestety teraz właśnie, jak widzicie, może się trochę zacinać przy deszczu i trochę się boję, że w tej kopalni dużo nie zrobię. Bo właśnie się zacina.
Czyli, że raczej dużo nie zrobimy. Tyłujemy. Dobra, minęło właśnie 19 minut tego... Nie, 20... Zaraz, 19... Minęło 30 minut teraz dokładnie. Więc ten odcinek zbliża się ku końcowi. Już jesteśmy przygotowani na wyprawę. Mam nadzieję, że nie będzie padał deszcz. No i tak, się raczej dużo nie zauważyliście. Komentujcie, mówcie, co było źle. Początki i końce zwykle są takie nadszarpane, z tego co do tej pory zauważyłem. No i cześć!